Paryżewo. Zaprasza Gabriela Lisowska. Mamy Azję w domu. Kolorowi mieszkańcy podwarszawskich wsi.
Wielokulturowość to modne słowo w Warszawie, mieście, w którym mieszkałam przez ostatnie 5 lat. Ale co tak naprawdę wiemy o przedstawicielach mniejszości zamieszkujących Mazowsze? Co wiemy o ludziach, którzy wożą nas Boltem, Uberem, przygotowują i dostarczają pod nos jedzenie z Pyszne.pl? Gdzie mieszkają, czym zajmują się po pracy i gdzie się modlą? Zainspirowana ciekawym podcastem Wielogłosy: opowieści z Mazowsza, tworzonym przez Stowarzyszenie Pracownia Etnograficzna, postanowiłam zrobić to, do czego od lat nawołują otwarci przedstawiciele stołecznej inteligencji na łamach Gazety Wyborczej, a mianowicie odrobić lekcję z tolerancji. Tym samym zorganizowałam spontaniczną wycieczkę po podwarszawskich wsiach. Odwiedziłam Wólkę Kosowską od 30 lat zamieszkiwaną przez Wietnamczyków i targowisko Bakalarska w warszawskiej dzielnicy Raków, gdzie można spotkać przedstawicieli tej mniejszości. Wstąpiłam do świątyni buddyzmu wietnamskiego w Łazach i pierwszej w Polsce świątyni hinduizmu w Kolonii Warszawskiej. Spotkałam też Sikhów mieszkających w Raszynie. Zapraszam na wirtualny spacer.
Targowisko Bakalarska.
Moją podróż śladami społeczności migrantów z Wietnamu rozpoczęłam od najbardziej znanego miejsca, gdzie można ich spotkać. Targowiska Bakalarska na południu Warszawy w dzielnicy Włochy. Handlarze z Azji przenieśli się tam po zamknięciu stadionu Dziesięciolecia w 2008 roku. Sercem tego kompleksu jest Asian Town, gdzie można kupić rzadko spotykane produkty spożywcze z Japonii, Wietnamu, Chin czy Korei Południowej i skosztować oryginalnych azjatyckich smaków, chociażby durianów i kwiatów bananowca. Miłym akcentem są puszki wystawione pośrodku hali. Zbiórka na rzecz innych sprzedawców z Azji, którzy ucierpieli materialnie po pożarze hal targowych na Marywilskiej. Na targowisku rozciągającym się wzdłuż ulicy Bakalarskiej znajdują się też liczne sklepiki, warzywniaki, kwiaciarnie i koreańskie salony piękności. Wizyta w niektórych sklepach przyprawia o dreszcze, jeśli jesteśmy tam pierwszy raz i nie spodziewamy się zobaczyć wielkich martwych żółwi w chłodniach.
Wólka Kosowska.
Wólka Kosowska to miejscowość oddalona około 20 minut samochodem od Warszawy. Do Wólki jeżdżą też autobusy z pętli Park and Ride Aleja Krakowska. Wsiadając do linii 703 lub 721 i przekraczając drugą strefę biletową, miałam wrażenie, jakbym nagle znalazła się w komunikacji miejskiej w Dublinie.
Można dostąpić tam wielokulturowości w pełnej krasie. Większość mieszkańców Wólki Kosowskiej stanowią Wietnamczycy. W 1993 roku powstało tu wielkie centrum handlowe, którego budowa była elementem współpracy polskiego rządu z Chinami. Po kilku latach okazało się, że produkty chińskie nie cieszą się oczekiwanym zainteresowaniem klientów z Polski. Chińczycy zaczęli wycofywać się z polskiego rynku, a opuszczone przez nich hale wynajęli Wietnamczycy. Tym samym przedstawiciele tej mniejszości mieszkają w kilku wsiach pod Warszawą już od 3 pokoleń. Kompleks centrów handlowych w Wólce Kosowskiej przypomina targowisko na Bakalarskiej, ale zajmuje znacznie większą powierzchnię. Odzież jest sprzedawana także hurtowo. Czas zatrzymał się tu w latach 90. Na każdym kroku można spotkać stare szyldy i reklamy będące pozostałością po marketingu rodem z czasów transformacji. Mieszkańcy Wólki Kosowskiej o azjatyckich rysach twarzy poruszają się po ulicach i halach niemal wyłącznie hulajnogami elektrycznymi i niespotykanymi w Warszawie charakterystycznymi małymi rowerami elektrycznymi. Ścieżki dla pieszych są bardzo wąskie albo nie ma ich wcale. Trzeba chodzić dróżkami wydeptanymi pomiędzy habaziami. Ulice są bardzo brudne. Wszędzie leżą śmieci, rowy toną w plastiku. W 2015 roku w otchłani tego morza tandety powstała elegancka chińska restauracja. Rok później stołował się tam prezydent Chin, który złożył wówczas oficjalną wizytę w Polsce. Obecnie luksusowe wnętrze restauracji, sala ze sceną i dobra kuchnia przyciągają klientów z Warszawy i okolic, szukających oryginalnego miejsca na zorganizowanie przyjęcia weselnego. Restauracja znajduje się na uboczu przy osiedlu mieszkaniowym, kilkanaście minut pieszo od starych hal targowych. Na obiad zamówiłam makaron domowy z krewetkami i napój bezalkoholowy z owocami liczy i poziomkowca. Trafiłam na porę lunchową, więc za całość zapłaciłam 55 zł. Regularne ceny dań obiadowych są na ogół wyższe.
Świątynia hinduistyczna w Kolonii Warszawskiej.
W małej wiosce Kolonia Warszawska, sąsiadującej z Wólką Kosowską, znajduje się Hindu Bhavan, pierwsza świątynia hinduizmu w Polsce. Chociaż z kompleksu handlowego w Wólce można tam dotrzeć pieszo w ciągu kilkunastu minut, droga ta wcale nie jest łatwa i oczywista. Najpierw należy przejść przez ruchliwą drogę główną, później idzie się wydeptaną ścieżką między rowem oddzielającym jezdnię a wielkimi halami w stanie budowy. Następnie skręca się w drogę usypaną drobnymi kamieniami. Nawigacja w Google Maps prowadzi do miejsca, które wygląda jak stary sklep samoobsługowy mieszczący się w prywatnym podwórku. Samotne włóczenie się tam wymaga dość drastycznego wyjścia ze swojej strefy komfortu.
Na szczęście samo wejście do świątyni można łatwo rozpoznać dzięki charakterystycznej fladze i płaskorzeźbom słoni indyjskich po dwóch stronach drzwi. W przedsionku świątyni połączonym z kuchnią należy zdjąć buty. W środku spotkałam trzech mężczyzn. Każdy z nich był zdziwiony i zainteresowany moim pojawieniem się tam. Najbardziej otwarty i życzliwy wskazywał kolejno na posążki bogów na ołtarzu głównym i nie krył rozczarowania, że nie znam żadnego z nich. Mimo to mogłam bez problemu zrobić zdjęcia wszystkim obiektom świątyni, najwidoczniej nie naruszając swoją ignorancją sakrum. Wnętrze Hindu Bhavan jest przestronne, a zapach kadzideł oddziałuje kojąco na umysł. W tym miejscu najbardziej czułam się tak, jakbym była w Azji, chociaż nigdy nie byłam na żadnym innym kontynencie niż europejski. W podziękowaniu za złożenie wizyty życzliwy pan poczęstował mnie jabłkami i opieczonymi na miejscu bardzo słodkimi ciasteczkami o korzennym zapachu. Społeczność wyznawców hinduizmu skupiona wokół świątyni Hindu Bhavan w Kolonii Warszawskiej ma własną grupę na Facebooku, do której dołączyłam.
Podwarszawskie pagody. Świątynie buddyzmu wietnamskiego.
W okolicach Wólki Kosowskiej znajdują się również dwie świątynie buddyzmu wietnamskiego. We wsi Łazy przy ulicy Przyszłości 19 i w Laszczkach przy ulicy Leszczynowej 54C. Chociaż Laszczki leżą w bliższej odległości od Warszawy, komunikacją miejską szybciej i łatwiej można dostać się do Łazów. Kiedy wysiada się na przystanku radiostacja Łazy, w pierwszej kolejności rzucają się w oczy wielkie zakłady, zakurzone ciężarówki i porastające wąski chodnik chwasty. Trudno uwierzyć, że gdzieś pomiędzy tymi budynkami, które czasy największej świetności mają 20 lat za sobą, stoi świątynia buddyjska. Łatwo tam trafić. Duży napis na szeroko otwartej bramie i przestronny parking sprawiają, że nie czuję się dyskomfortu wynikającego z wychodzenia na prywatne podwórko. Przed pagodą po lewej stronie od wejścia stoi kilkumetrowy posąg Buddy ze świeżymi darami u jego stóp. Z kolei po prawej stronie znajduje się duży buddyjski dzwon. Wnętrze świątyni jest całe wyścielone miękkim dywanem, przez co nawet nie znając zasad tej religii, intuicyjnie ściąga się buty, nie tyle z szacunku do sakrum, co z myślą o dbających o porządek gospodarzy. Najbardziej poruszającym miejscem jest ołtarz boczny, upamiętniający zmarłych. Wietnamczycy przenoszą tu zdjęcia swoich bliskich, którzy odeszli. Najbliższy cmentarz jest oddalony o pół godziny drogi pieszo od pagody i może stanowić dodatkowe cenne źródło etnograficzne na temat społeczności wietnamskiej zamieszkującej te okolice. Niestety z powodu ograniczonego czasu zrezygnowałam z odwiedzenia go.
Sikhowie w Raszynie.
Między Warszawą a Raszynem znajduje się jedyna świątynia Sikhów w tej części Europy. Gurudwara Sri Guru Singh Sabha powstała w 2004 roku w niepozornym dużym domu przy ulicy Na Skraju 56. Tak jak większość obiektów w Raszynie przypomina dom towarowy z początku lat 2000. Chociaż mieści się w prywatnym podwórku otoczonym przez Bolty i Ubery, drzwi do niej są szeroko otwarte, a ludzie, którzy znajdują się w środku, chętnie przyjmują gości nienależących do ich grupy wyznaniowej. W przedsionku należy zdjąć buty i zakryć włosy. Chusty znajdują się w specjalnym koszu. Sikhizm to religia założona w XV wieku w prowincji Pendżab na północy Indii. Sikhowie wierzą w jednego Boga, do którego prowadzą różne drogi. Dlatego na ogrodzeniu przy ich świątyni znajduje się złota litera oznaczająca tę prawdę wiary. Chociaż Sikhowie są tolerancyjni i pokojowo nastawieni, a ich religia zakłada równość wszystkich ludzi, to zaraz po tym, gdy zaaranżowali swoją świątynię w Raszynie, mierzyli się z nieufnością pozostałych mieszkańców miasteczka. Wszystko za sprawą charakterystycznego wyglądu. Mężczyźni noszą turbany i długie brody, przez co wielu ludziom, którzy nigdy wcześniej nie mieli styczności z sikhizmem, kojarzyli się oni z Osamą Bin Ladenem i terroryzmem. Sikhowie z Raszyna także mają swoją grupę na Facebooku. Warto też poznać wyjątkową ścieżkę dźwiękową z bollywoodzkiego filmu Kesari z 2019 roku. Film ten opowiada o bitwie pod Saragarhi w 1897 roku, kiedy oddział złożony z 21 heroicznych Sikhów przez ponad 6 godzin bronił powierzonych mu pozycji przed 10-tysięczną armią plemion afgańskich. Świątynia Sikhów jest otwarta codziennie od 5:30 do 20:30. Długie godziny otwarcia od świtu do późnych godzin wieczornych to coś, co odróżnia wszystkie odwiedzone przeze mnie świątynie od wiecznie zamkniętych kościołów rzymskokatolickich w polskich wsiach i małych miasteczkach. No cóż, przybyłam, zobaczyłam, zdjęcia porobiłam. To był arcyciekawy spacer i niewykluczone, że jeszcze tam wrócę, chociażby po to, żeby zobaczyć, jak mieszkańcy Wólki Kosowskiej świętują wietnamski Nowy Rok. Nie zmienia to faktu, że do mieszkania na warszawskiej Woli wróciłam z poczuciem ulgi i wdzięczności, że mieszkam tu, gdzie mieszkam, przy czystej ulicy z równym chodnikiem, na którą właśnie patrzę, oddając się próżniaczej pracy intelektualnej.
Paryżewo. Zaprasza Gabriela Lisowska.